Dzień dobry drodzy widzowie, witam Was z Muzeum Papierosów na kolejnym odcinku, gdzie będziemy pokazywać najciekawsze paczki w muzeum. Zaczynamy tym filmem serię Najciekawsze paczki, które znajdują się tutaj. Myślę, że będzie to filmik wyjątkowy, bo wiem, jak na niego czekaliście. Te papierosy, które będziemy pokazywać, zostały przez Was zapamiętane. Często piszecie w komentarzach, żeby je pokazywać, powiedzieć o nich parę słów, więc zapraszam na ten film i myślę, że będziecie zadowoleni, co tutaj zobaczycie. Myślę, że zaczniemy najpierw od papierosów z wytwórni Philipsa Morrisa z Krakowa, a mianowicie papierosów Fajrant. Pamiętacie te papierosy, albo jak nie pamiętacie, to na pewno o nich słyszeliście. Były dwie wersje tych Fajrantów, czarne, proszę pokazuję, i wersja łagodniejsza, wersja light. Rocznik tych Fajrantów to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Następnymi papierosami, ale już z wytwórni w Myślenicach, są papierosy Grom. Też e, bardzo ciekawa nazwa, rzucająca się w oczy, papierosy Grom. I też pokazujemy tutaj wersję mocniejszą, ciemniejszą i wersja light, niebieska. Proszę, tak one wyglądały. Papierosy z roku dwa tysiące drugiego. Następnymi paczkami, które byśmy też chcieli zademonstrować, są papierosy mm, z tej samej wytwórni, z Myślenic, i papierosy męskie. No i tutaj e, na uwagę zasługuje ta niesamowita cena. Zobaczcie, złoty osiemdziesiąt. Taka cena e, królowała w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. E, z tego roku właśnie, e, co e, jest ta paczka. To jest wersja czerwona, wersja z filtrem. No i tutaj mamy, bardzo też często pytacie o wersję męskich bez filtra. Też takową mamy, wersja bez filtra. I tutaj jest ciekawostka, że właśnie wersja bez filtra była w niebieskim opakowaniu. Bez filtra, czyli mocniejsze, powinny być w opakowaniu czerwonym. Także następnymi papierosami, które bardzo, bardzo zostały zapamiętane i często właśnie prosicie, żeby je zademonstrować i pokazać, są papierosy z tej słynnej wytwórni w Kamiennej Górze. I tutaj, kochani, mamy całą serię papierosów, e, które naprawdę wzbudziły dużo kontrowersji. E, prywatny przedsiębiorca stworzył e, tą wytwórnię i te wszystkie marki, co zaraz pokażemy, papierosów przeciwko ówczesnej władzy, bo nie godził się z, różny, z różnych przyczyn właśnie tutaj postępowaniu obecnych rządów. No i powstały papierosy, słuchajcie, bezrobotne, najbardziej znane papierosy bezrobotne. To jest naprawdę sztandarowe papierosy. Jak tutaj do mnie przychodzicie, odwiedzacie to miejsce, to zawsze szukacie oczami głównie tych bezrobotnych. Proszę, bezrobotne. I tu są te słynne hasła na paczkach. Zygmunt poszedł na bezrobotne, tak? Kamienna Góra, e, zakład powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Następnie z tej serii są też bezrobotne, ale już nie Zygmunt poszedł na bezrobotne, tylko przedstawiona jest stocznia. I tutaj właśnie na tej paczuszce pisze: nie tylko my produkujemy dwudziestu bezrobotnych, dziewięć tysięcy stoczniowców poszło na bezrobotne. Także też taka wersja właśnie z stocznią, ze statkiem, tutaj ukazująca problem w tamtych latach właśnie z bezrobociem. I następna z tej, z tej serii jest bezrobotne A W S. A W S, czyli ówczesna partia Andrzej, Waldek, Stefan poszli na bezrobotne, czyli też tutaj rysunek i właśnie ukazujący, że A W S Andrzej, Waldek, Stefan. Czyli to też tak właśnie prześmiewczo o partii wspomniane, ale tak, żeby po prostu nie rzucało się w oczy. Także bardzo sprytny zabieg. I słuchajcie, i skończyła się seria bezrobotnych na tych właśnie, na tych właśnie trzech tutaj odmiennych rodzajach. I z tej samej właśnie wytwórni z Kamiennej Góry powstały też małorolne. I tu też prześmiewczo, zobaczcie, paczuszka przepiękna, małorolne. I tutaj znowu widzimy slogan: każdy orze jak może. Każdy orze jak może. Przefantastyczna po prostu tutaj historyjka rysunkowa, traktor i pokazane jest każdy orze jak może.
Następnie z tej serii, i to też bardzo, bardzo zapamiętana paczka, bardzo rzadka, podkreślam, bardzo rzadka paczka. Jestem dumny, że mogę ją mieć dzięki przychylności Bogdana Greczuka. Bardzo serdecznie pozdrawiam go z tego miejsca. Papierosy unijne. Tak się czyta unijne, ale zobaczcie, tutaj jest po prostu sprytny, sprytny zabieg, że jak się ktoś dobrze doczyta, nie trzeba bardzo się doszukiwać. Tutaj pisze na paczce Unii, nie, Unii, nie, czyli przeciwko Unii, przeciwko Unii, żeby do Unii nie wstąpić. I tutaj jest też dopowiedziane, tutaj nie wiem, czy drodzy widzowie widzicie, a może jeszcze bardziej zbliżę, bądź członkiem, wstąp do Unii, czyli bądź członkiem, możecie sobie dopowiedzieć, ja tutaj nie będę używał brzydkich słów, bądź członkiem, wstąp do Unii. No naprawdę ciekawy zamysł i takie paczki pojawiały się normalnie w kioskach i były sprzedawane. Bardzo rzadka paczka, jedyna w Polsce z tej serii. No i oczywiście też mamy papierosy, to już troszeczkę z innej serii, ale, ale też bardzo znane i bardzo chcecie je oglądać. Papierosy Cudzes. Tu mamy Cudzes bazarowy, Cudzesy. I tutaj słuchajcie, ta paczka budzi na tyle kontrowersji, że bardzo dużo osób myśli, że to jest miejska legenda, że takie papierosy Cudzesy były. A one faktycznie, tu jest żywy przykład, że naprawdę te papierosy były w sprzedaży i były chętnie kupowane. A powstała ta nazwa zapewne od tego, że było takie powiedzenie w latach dziewięćdziesiątych, w końcówce lat dziewięćdziesiątych, że daj cudzesa, czyli jak komuś się papierosy skończyły, prosił od kogoś, no daj zapalić, daj pojarę, bo pojara to tam niedo, niedo, niedokończony papieros, czyli daj cudzesa, czyli nie swojego papierosa. No i gdzieś to ktoś wyłapał i stworzyli markę Cudzesy. Notabene Nocny Kochanek, e, e, czyli najlepszy zespół heavy metalowy w Polsce, nazwał tak płytę Cudzesy. Od tych właśnie papierosów Cudzesy, też bezcenna paczka, bardzo poszukiwana przez kolekcjonerów. Także to nie jest, to nie jest miejska legenda, to nie jest to Yeti, że wszyscy słyszeli o Yeti, ale nikt nie widział. Te papierosy naprawdę były i są w muzealnej kolekcji. No i tutaj na koniec pokażemy jeszcze papierosy. Słuchajcie, Żywiec to też Kamienna Góra i te też papierosy też mają swoją kontrowersję, bo miasto Żywiec wytoczyło sprawę sądowe, sądową właścicielom wytwórni, że prześmiewczo nazwały Żywiec, a to jest nazwa własna i tutaj kpią właśnie z Żywiec, czyli z tuczników, czyli te papierosy mają grawerkę prosiaka na każdym papierosie. Jakbyśmy otworzyli tą paczuszkę, w środku jest, jest prześmiewczo wizerunek świnki, świnia, że Żywiec po prostu też źle się rolnikom bardzo, bardzo wiedzie w tych czasach właśnie dziewięćdziesiąt sześć, dwa tysiące dwa, no nie było łatwo w rolnictwie. Także takie to prześmiewcze nazwy wymyślono w tej osławionej legendą, legendą Kamiennej Górze. W dwa tysiące czwartym roku ta Kamienna Góra wytwórnia została zamknięta, bo nie mogła sobie poradzić z podatkiem akcyzowym, a jak weszliśmy do, do Unii w dwa tysiące czwartym roku, właśnie Unia dyrektywą zarządziła, że żadne przedsiębiorstwo, żadne, żadna wytwórnia papierosów nie może funkcjonować, jeżeli tego ma zaległości z podatkiem akcyzowym, i została zamknięta. Także pokrótce przedstawiłem Wam te pierwsze, najciekawsze paczki z serii. Będzie więcej odcinków właśnie związanych z tymi ciekawymi paczkami, z dziwnymi nazwami, jakie to były w P R L-u i z tego P R L jest słynny. Także zapraszam na kolejne odcinki, ale przede wszystkim przyjedźcie tutaj, przyjedźcie, bo warto to pooglądać na żywo. Ja tutaj robię prelekcje też, e, częstuję Was kawą, kochani. Będzin obok Katowic, naprawdę świetny dojazd i myślę, że tutaj sobie fajnie spędzimy czas. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, będzie mi bardzo miło. Polajkujcie filmy, jak obejrzycie, zostawcie ślad po sobie. E, to jest takie, e, taka, taka, takie wasze odwdzięczenie się, że ja też coś zrobiłem i pokazuję to wam i myślę, że miło spędzacie ze mną czas. Dziękuję ślicznie, mówił do Was kolekcjoner z YouTube'a Tomek Będzin obok Katowic. Pozdrawiam serdecznie i do następnego filmikowego razu.